Cześć, cześć, siema, ja jestem Dragon i witam was dzisiaj w GTA 5 przed chatką Trevora. O, Trevor jeszcze musi sobie kulę podrapać przed akcją. Dzisiaj pojedziemy sobie do knajpy chyba pana Chenga, czy jakoś tak. Mamy coś tam z nim do załatwienia. Znając Trevora, to być może będzie to rozpierdol, ale to jeszcze jest kwestia umowna. Sobie wyznaczę od razu. No, dobra, dzięki. Nie wiem tylko, czy <clears throat> ja mam jakąś broń w ogóle. Ale myślę, że coś tam na miejscu mi się znajdzie. Mam nadzieję, że się znajdzie. Bo jeżeli to są Chińczycy, a są to raczej chyba Chińczycy, no to oni tej broni mało mieć nie będą. O, już mam blisko. Co to jest za knajpa? No dobra, może tutaj jakoś ładnie sobie parknę. No i git. Dobra, szybkie sprawdzenie. Mam coś, zajebiście. Mam olbrzyma. To jest bardzo przydatna rzecz teraz. No dobra, idziemy. W sumie mógłbym się przebrać tym Trevorem. O kurwa.
Trevor, you're still banned.
What about these two?
Whoever wins gets banned.
He's one, ban him.
I can't ban him. He's my goddamn husband.
He's young enough to be your son.
Ain't the internet a beautiful thing, honey?
Anyway, I saved your husband. Now get me a drink. I got a meeting.
Okay, but any more bodies turn up in my bar, I swear, I will not serve you.
Mr. Phillips.
Ah, here he is. Yes, Mr. Chang, pleasure to meet you.
Oh, no, I am Mr. Chang's humble translator. Mr. Chang now.
我操他妈的，真是爽翻了！
You all speak Spanish, speak it to each other!
Mr. Tao Chung is pleased to meet your acquaintance.
Oh, yeah, he seems it.
我说人事，你真是太好了啊！你有空就加的来分为的我，这真是我人生中最美好的一刻。
What the fuck is wrong with him?
就是这个，就是这个，来来来来来！
I'm out.
No, don't go! Please, I beg you. If you go, his father kill me.
Why do I give a fuck?
You don't. But we hear that Trevor Phillips Corporation is serious business. We pay good price. Things work out, we partner, make big money.
I'm rushing!
Well, let me show you the operation. This is us.
Udaj się do laboratorium. No tak, wzięliśmy najaranego Chińczyka. Jego tłumacza. Widać, że z jakiejś rodziny z tradycjami, którzy pilnują swoich interesów.
Coming down to see the kitchen.
You can't get here quick enough. The Aztecas are coming. They think you took out Ortega.
They ain't mistaken.
Well, get down here and take them out too.
No, czyli właśnie szykuje nam się chyba rozpierdol.
Sure your boss don't want this crank for his own personal consumption?
No, Mr. Chang Sr. is very specific. He wants a good, reliable source of methamphetamine. We will buy from you here and distribute using established networks.
Shit, Trevor, we ain't got long.
Whoa, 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 manners, chef. These are our guests, all right? We got Mr. Cheng and his humble servant.
Hey, Lao Xiong!
Nice to meet you. Trevor, we ain't got long till they get here.
Everything in its time, all right. Gentlemen, please, come check out the storage facilities. Go on now. Nice, right?
Whoa, whoa.
There you go. Ample room inside. Mr. Cheng, please, sir, if you will.
Let me out!
Tour will recommence shortly, gentlemen.
Should we get the guns?
Yes, chef.
Help me!
If I knew we were having visitors, would have done a little spring cleaning.
Ortega.
Dobra, Chinole, dawać mi tutaj. Kurwa, Chińczyków to jeszcze tutaj nie zabijałem.
I think it's time.
Panowie.
We ain't got all of them yet!
Dobra. Coś tam jeszcze? Tutaj, skurwysynu.
They ran the gates! We gotta deal with them!
Ale ładnie mi naszli. Jakiś jeszcze?
They'll be up here any second! Over here!
Boję się, żeby ktoś mi tutaj nie wszedł.
These assholes are on me! Look at this!
Dobra, panowie, gdzie wy jesteście teraz?
Bullshit! Trevor!
Co jest? What the fuck? Ale debil. Sorry, sorry, o tym nie wiedziałem.
Through the gates!
Dobra. Nie zauważyłem tego, że mam za nim iść na zewnątrz.
On the left side!
They got the whole contingent here!
You got nowhere to go now.
Come on, you Azteca scumbag!
Zginąć tam.
I'm starting to think they really want to kill me!
They're coming around back!
Kurwa. Albo może nie wrócę się. Tędy da się przejść? Da się. I snajpimy.
Get off my property!
O kurwa, ile oni tu mają? W sumie to Chińczycy, to oni się rozmnażają na bieżąco.
Grenade launcher!
O kurwa. Tym to będziesz tos. Pą. No co jest? Pany. Przypadkiem.
This what you...
Gdzie się tam chowasz, skośnooki? Dawać no mi tutaj.
This is extremely unprofessional!
Gdzie oni są?
We need to get to the front of the shop! Come on!
I'll go wherever the fuck I please.
Dobra. No, Trevor. Nie leć se w chuja, tylko biegnij za nim, bo znowu go zgubimy.
Let's move it downstairs! Come on! Get behind here! They're coming in!
O kurwa.
He took out the boss, man! Out these cocksuckers!
Trevor się nie chowa, Trevor jest nieśmiertelny. No, come on, man. Dawaj. Jeszcze tylko ty. Dzięki.
We got them on the back foot! Come on!
Kurwa, we dwóch ich trzymamy, oni się wycofują. To Chińczycy są, kurde.
Go back to the lab and get me a damage report! I gotta let our potential business partners out of the ice chest.
A czemu oni mogą, jak dla mnie mogą zostać w tej lodówce?
I think we have seen quite enough. 该走。
但是还没有到5次嘛。
I'll swing by and sign the contracts, all right? Just ignore the bodies.
Hey, Trevor, are we still gonna cook that batch?
Fuck yeah!
Okay.
No, i nam się udało. Ale za te wybite szyby panowie Chińczycy to powinni się chociaż oddać. I powinniście mieć szacunek za to, że te wasze drużyny, czy jak tam małe grupki po kilkadziesiąt was, których was przyjeżdżało, powinniście mieć do nas jeszcze szacunek. Ale dobra. Ludziska, myślę, że to <laughs> będzie na tyle. Trevor tutaj jak zwykle pokazał to, co potrafi. Myślałem, tu pisze groszek. Znaczy jest napisane. A nie, to jest coś innego. Dobra, tak więc dzięki wam wielkie za oglądanie. I do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Na razie trzymajcie się, cześć.